Jak się czujesz na tym czwartym miejscu na YouTube w swojej kategorii? Kończysz się, baobab.
No ładnie.
Chcesz baobabę? Z nosa?
<laughs> Co?
No chciałbyś baobabę z nosa?
Taka? Nie, dzięki. Dzięki, posiedzę.
No to chętnie bym się napierdalał z tym chłopem, z tym kurwa dresem od tamtego patusa ze streama.
Przestań, to weź temat. Specjalnie ci podkręcają, żebyś o nich gadał, a po co?
Ale bym mu najebał na gały i se wstawił to na YouTube'a.
No trzeba swoje robić i nawet nie czytać, walić to, stary.
Bez kitu. Hubert, dodałem cię, wariacie.
Ja już dzisiaj robiłem.
Nie wyszedłby, musiałbym butelką rzucać. <laughs> Kurwa, butelkami rzucać! O, kurwa! Nie wyszedłby. Jebać cię! Przez okno. Jebać cię! Kurwa jebana! Rafon, znów ja prośbę, wypromuj mój kanał. Musiałbym gościa butelką <laughs> rzucać.